Dowództwo piątego Korpusu Amerykańskiej Armii ma zostać przeniesione do Polski. Sztab to nie to samo co cały korpus oczywiście. Niemniej podczas mijającego powoli szczytu NATO w Madrycie ogłoszono większe zaangażowanie armii amerykańskiej, tak w Polsce, jak i w innych krajach europejskich. Z nami jest Grzegorz Łopata, ATLANTIC Contract, firma konsultingowa, która doradza w zdobywaniu kontraktów od urzędów amerykańskiego rządu federalnego, ale także od, od armii amerykańskiej. Panie Grzegorzu, co w, czy, czy taka decyzja prezydenta Stanów Zjednoczonych i władz amerykańskich pociągnie za sobą większe kontrakty, większe zamówienia ze strony armii amerykańskiej w Polsce?
Oczywiście, że tak. Jeżeli chodzi o dowództwo piątego Korpusu Wojsk Lądowych Armii Stanów Zjednoczonych, to już od października dwa tysiące dwudziestego roku znajdują się tam jednostki, sztab, wysunięto obecność tej jednostki w Poznaniu, ale z uwagi na to, że to będzie stała obecność, a nie tymczasowa, bo wcześniej taki charakter miała ta jednostka, to ze sobą niosło zwiększone nakłady inwestycyjne, jeżeli chodzi o wydatki armii amerykańskiej na terenie Polski. To jest ewidentnie z jednej strony podniesienie stabilności i bezpieczeństwa naszego kraju, z drugiej strony olbrzymia szansa dla polskich przedsiębiorców, jeżeli chodzi o możliwość wykonywania kontraktów, zamówień na rzecz armii amerykańskiej na terenie Polski. No i krótko mówiąc, potężna szansa gospodarcza, żeby to wykorzystać.
Jakie to są kontrakty? Czego potrzebują Amerykanie?
Poza sprzętem militarnym, który przywożą swój własny ze sobą, w praktyce potrzebne jest niemalże wszystko. Począwszy od kwestii usług logistycznych, tłumaczeń, usługi i materiały budowlane, usługi szkoleniowe, różnego rodzaju kontrakty z branży I T, żywność, ubrania, odzież, obuwie. Tutaj zakres tego, tych potrzeb do zaspokojenia jest bardzo, bardzo szeroki, więc w praktyce niewiele jest branż, które nie będą zainteresowane, nie będą miały możliwości, żeby włączyć się do tych działań. Taki polski przedsiębiorca, który chce zostać vendorem, dostawcą armii amerykańskiej, może naprawdę w bardzo szerokim zakresie świadczyć, wykonywać tego rodzaju zamówienia, usługi i praktycznie ograniczenia to są tylko i wyłącznie kwestie spełnienia pewnych niewygórowanych wcale wymogów formalnych, no i krótko mówiąc włączenia się aktywnego działania celem uzyskania tych kontraktów.
A powiedzmy, jakie są te wymagania, które trzeba spełnić?
Trzeba zarejestrować się w amerykańskim systemie S A M, to jest amerykański system zamówień publicznych.
Proszę o powtórzenie nazwy i najlepiej przeliterowanie.
Należy uzyskać S A M. SAM, jak wujek Sam, tak mówiąc nieco potocznie, chociaż to jest oczywiście tak nieco potoczne określenie.
Okej.
System of Award Management, plus do tego należy uzyskać numer N C A G, czyli to jest numer identyfikacji podatkowej udziałowi w tym systemie, nazwijmy, rozliczania zamówień publicznych i kontraktów, który się będzie wykonywać. I po uzyskaniu tego certyfikatu, tego numeru N C A G, numeru S A M, można już brać udział we wszystkich postępowaniach, można składać oferty. Żeby pokazać skalę, w jaki sposób wygląda kwestia głębokości tego rynku i zarazem stopnia konkurencji. W Polsce jest niewiele ponad dwieście podmiotów, które póki co zarejestrowały się do tego systemu. W Niemczech jest to kilka tysięcy podmiotów. Jeżeli chodzi o wymogi formalne, należy zebrać dokumenty, wypełnić formularze, szereg, nazwijmy, informacji udzielić dotyczących danego przedsiębiorstwa, w jakiej branży, jak długo, jaki ma się potencjał, jakie obroty. Nie ma wymogu, że trzeba jakąś odpowiednią ilość lat prowadzić działalność, nie ma, nie ma wymogu obrotów na jakiejś wysokości konkretnej, kwotowej, rocznej. Przykładowo w tym systemie S A M z Polski jest zarejestrowanych trzydziestu jeden polskich przedsiębiorców w ramach jednoosobowych działalności gospodarczych. To naprawdę niektórzy, niektórzy z nich inżynierowie, to nie są ludzie, którzy mają jakieś korporacje, firmy. Naprawdę tutaj raczej szybkość działania, rzetelność, a nie wielkość przedsiębiorstwa jest kluczową kwestią, jeżeli chodzi o możliwość współpracy z armią amerykańską.
A jak płacą Amerykanie? Coś, co wyróżnia ich jako płatnika faktur, który byśmy im, im wystawiali? Płacą w złotych, płacą w dolarach, płacą w terminie? Trzeba czekać na przelew?
Płatności następują, płatności, płatności co do zasady następują w dolarach. Jeżeli chodzi o kwestię tego, co wyróżnia armię amerykańską jako płatnika, to przede wszystkim płacą rzetelnie, płacą dobrze, bo jak to powiedział jeden oficer kontraktowy, z którym rozmawiałem, my jak skontraktujemy jakieś zamówienia, mamy mniej czasu niż pieniędzy, więc przede wszystkim zależy im na szybkości realizacji zamówienia, na to, żeby w jakiś sposób możliwie sprawnie to zamówienie było zrealizowane. Marże są sporo wyższe niż na rynku polskim. No i przede wszystkim, jeżeli chodzi o terminy płatności, to jest do trzydziestu dni.
I armia amerykańska bardzo dba o to, żeby nie było żadnych poślizgów w płatnościach wizerunku, tak żeby wszyscy dostawcy, przedsiębiorcy, którzy z nimi współpracują, mieli poczucie pewności, stabilności w ramach tej współpracy. Jeżeli są realizowane jakieś kontrakty, które trwają dłużej niż miesiąc, jakieś usługi transportowe, budowlane i tak dalej, to płatności następują wówczas w cyklach miesięcznych za poszczególne miesiące.
Powiedział pan, że prędkość, czas realizacji zamówienia jest jednym z kluczowych, które, na którym zależy Amerykanom. Czy są jeszcze jakieś inne elementy, o których powinni pamiętać nasi potencjalni kontrahenci, którzy chcą wystąpić w przetargach na dostawę?
Jeżeli chodzi o inne elementy, to dobrze jest, jeżeli taki kontrahent, polski przedsiębiorca może wykazać się, jak to się nazywa w branży, past performance, czyli wcześniejszymi działaniami. Mile widziana jest współpraca z innymi podmiotami międzynarodowymi, mile widziane są przedsiębiorstwa, które już mają jakieś doświadczenie właśnie w ramach takiej współpracy poza rynkiem polskim, chociaż Polacy oczywiście głównie realizują polskie firmy kontrakty na terenie baz, na terenie Polski. To również dodatkowo część klientów, z którymi współpracujemy, obsługuje kontrakty, zlecenia dla armii amerykańskiej poza terytorium Polski, bo Polacy absolutnie nie muszą się ograniczać, mogą świadczyć usługi, dostawy dla armii amerykańskiej nie tylko w Polsce, ale również w innych krajach europejskich, a także na terenie U S A. Mamy na przykład klienta, który jest firmą z branży I T i wykonuje kontrakty dla armii amerykańskiej na terenie baz wojskowych U S A, więc absolutnie nie ma powodu, żeby się ograniczać tylko do rynku polskiego, chociaż to jest oczywiście dobry punkt wyjścia dla polskiego przedsiębiorcy, który chce zacząć współpracę z armią amerykańską.
Do czego zachęcał Grzegorz Łopata z firmy ATLANTIC Contract, która doradza właśnie w zdobywaniu takich kontraktów od między innymi armii amerykańskiej. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.